Loco estoy por tu melocotón, tu melocotón, tu melocotón. I'm going mad for your melocotón, your melocotón, your melocotón. Quiero probarte tu melocotón, el más rico y el más sabrosón. I wanna taste your sweet melocotón, without the love I just cannot go on. Loco estoy por tu melocotón, tu melocotón, tu melocotón. I'm going mad for your melocotón, your melocotón, your melocotón. Loco estoy por tu melocotón, tu melocotón, tu melocotón. I'm going mad for your melocotón, your melocotón, your melocotón. Del paraíso es este manjar y de esta fruta yo quiero probar. You are the gift from paradise and in your fruit you
Wielkie, wielkie brawa. Pozostajemy w klimacie brazylijskiej samby. Ponownie na parkiecie zaprezentują się pary z numerami sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia siedem i para z numerem sto dwadzieścia osiem. A ona... Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu pięknie. Zapraszam na parkiet ponownie pary w kategorii senior trzy plus cztery. Senior dwa, przepraszam. Przed nami rumba i paso doble. Dwa tańce pod rząd na pary z numerami dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć i sto.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you.
Dziękuję bardzo za ten taniec. Pary zaprezentowały nam się w rumbie, pozostają na parkiecie i zatańczą paso doble.